Izbo. Ja nie będę długo przemawiał. Chciałem po prostu, żeby moje przemówienie miało formę podziękowania. I zacznę od tyłu. Chciałem podziękować panu przewodniczącemu i wszystkim członkom Senackiej Komisji Finansów Publicznych. Chciałem podziękować Sejmowej Komisji Finansów i posłom za uchwalenie tego projektu. Chciałem podziękować Ministerstwu Finansów. Chciałem podziękować Rzecznikowi Praw Obywatelskich i wszystkim osobom, które pracowały na rzecz tego, aby to uregulowanie wprowadzić, bo te 66 osób to są osoby naprawdę potrzebujące. Ale nie występowałbym tutaj, żeby wszystkim tym instytucjom podziękować, a występuję z jednego powodu, bo w sposób szczególny chciałem podziękować panu Tomaszowi Piesieckiemu, który siedzi o tam, który jest taką osobą, której wyczerpała się taka suma gwarancyjna i który na drodze sądowej uzyskał dla siebie powiększenie takiej sumy, a wziął na siebie ten trud wielu miesięcy, wręcz powiedziałbym lat, przeprowadzania tej ustawy od momentu petycji, żeby taką sytuację, w której sam się znalazł, stworzyć dla innych, nie dla siebie. Bo pan Tomasz dla siebie na drodze sądowej taką sytuację uzyskał. Pan Tomasz inwestował swój czas w to, inwestował swoje pieniądze na dojazdy prywatnym samochodem z Białegostoku i mogę szczerze powiedzieć, spotkałem w swoim życiu dużo osób z niepełnosprawnościami, które miały wiele samozaparcia, ale dawno mi się nie zdarzyło spotkać kogoś, kto by w sposób tak heroiczny, że tak powiem, dążył do tego, abyśmy dzisiaj tutaj stanęli i mogli powiedzieć, że na tym ostatnim etapie procesu legislacyjnego jesteśmy. Wierzę głęboko, że nic tutaj się nie wydarzy i że to pójdzie do pana prezydenta, a wiem też, ponieważ było to przedmiotem posiedzenia Parlamentarnego Zespołu do Spraw Osób Niepełnosprawnych, któremu przewodniczę, że także ze strony urzędu pana prezydenta było solenne zapewnienie, że jeśli ten projekt z Senatu wyjdzie, to zostanie niezwłocznie podpisany, więc jeszcze raz wszystkim, ale panu Tomaszowi w sposób szczególny chciałem z tego miejsca podziękować i poprosić o uchwalenie tego projektu. Dziękuję.
Dziękuję, panie senatorze. Dołączam się do tego podziękowania.